Cześć, dzień dobry, buongiorno, witajcie w nowym vlogu. Słuchajcie, zaczniemy bardzo nietypowo, ponieważ przyszła do mnie długo oczekiwana paczka. Mianowicie, słuchajcie, jest to mój obraz, w sumie obraz dla mnie, ale wyjątkowy i zaraz się dowiecie dlaczego. Dobrze, zaczynamy, słuchajcie. Bardzo ładnie zapakowane, naprawdę widać, że z sercem. Ale piękne! Piękna kartka od Pauliny. Tutaj kolejna, druga. Wow! I teraz na to wszyscy czekają. O, wow! Muszę bardzo ostrożnie to wziąć. Patrzcie, jak to się prezentuje. Wow, jest to przepiękne. Mam nadzieję, że to złapie ostrość i zaraz do Was dłużej pogadam. Ale patrzcie. I to jest, słuchajcie, to jest mój bukiet ślubny. Sama nie mogę w to uwierzyć. Mega, mega wzrusz. Bardzo mi się podoba i od razu moja głowa wraca do wspomnień. Muszę to delikatnie położyć. Zaraz po naszym ślubie właśnie wyświetlił mi się profil Pauliny i oczywiście bardzo serdecznie zapraszam Was na jej profil. Robi takie rękodzieło z taką miłością, z taką pasją, że bardzo się cieszę, że udało mi się skontaktować i rychło w czas udało się wysłać mój bukiet ślubny właśnie w ręce Pauliny, która stworzyła arcydzieło, pamiątkę na lata tak naprawdę. Słuchajcie, wiecie, ja teraz swój bukiet ślubny będę pamiętała tylko wyłącznie ze zdjęć oraz no, z filmu ślubnego, prawda? A tak to zostanie z nami już no, na zawsze. Tyle, ile będziemy o to dbać. Jest to bardzo solidnie wykonane. Słuchajcie, jak tak trzymam, to jest naprawdę ciężkie. Zaraz zrobię Wam przebitki, jak to wygląda i w ogóle każdy liść jest suszony. Każdy liść Paulina to klei. Koniecznie zobaczcie jej YouTube'a, nawet kanał na YouTubie. Kanał Pauliny to Prasowane Kwiatki. Tak samo ma na Instagramie. I naprawdę, no jestem tak pod takim wielkim wrażeniem, że takiej pamiątki w życiu nie miałam. Każdy detal, mówię, każdy listek, to jest tak pięknie, w ogóle ta kompozycja, no super się prezentuje. Nawet te jeżyny udało się, słuchajcie, wysuszyć i je tutaj zostawić. No coś pięknego, naprawdę. Takie mam bardzo wzruszenie, bo fajnie, że takie osoby istnieją z pasją, z taką prawdziwą pasją i kochają to, co robią. I koniecznie zobaczcie, u Pauliny na kanale jest film, jak ona to tłumaczy właśnie, że każdy bukiet, z każdym bukietem się związuje, bo każdy bukiet to jest historia, piękny sposób to jest przekazane. Dlatego jeszcze Wam teraz pokażę, słuchajcie, jak pięknie, solidnie było to zapakowane. Oczywiście paczka była ubezpieczona, przy kurierze otworzyłam. Tu jest tyle warstw folii ochronnej, folii bąbelkowej, że naprawdę Paulina o każdy detal tutaj dba. No cały karton jest taki głęboki, widzicie to? Polecam serdecznie. I Lubek będzie miał misję, ponieważ już znalazłam miejsce na ścianie w naszej sypialni. W naszej sypialni do tej pory nic nie wisiało i chciałabym, żeby pierwszym obrazem, który zawiśnie, to był bukiet ślubny. Dajcie znać, czy takie pamiątki Was wzruszają, czy lubicie takie formy pamiątki. Ja jestem naprawdę zauroczona, zachwycona i mam prawdziwą taką łezkę wokół.
Jest i mój synek, wstałeś, tak? Wstałeś pięknie, masz nową fryzurkę, jesteś <laughs> troszeczkę rozczochrany, podrapany, <laughs> ale słuchajcie, chciałam Wam pokazać, co zrobiliśmy z Oliwierem. Nowy garaż na autka, tak? Cały wypełniacz położyłam tutaj, a Oliwier zachwycony tutaj wchodzi, tak? I swoje autka masz. Tu masz swój garaż taki duży.
Mamy już oczywiście kolejny dzień. Oliwier poszedł spać i przyszła do mnie paczka z CCC, ale przed jeszcze otworzeniem, nie wiem, czy ostatnio Wam pokazywałam, słuchajcie, ostatnio właśnie przy stylizówkach Gatty mają takie super podkolanówki. Ja się śmieję, że to jest sarni wzór, widzicie? Patrzcie, dla sarenki. Bardzo fajnie się prezentują, jeszcze są w kolorze czarnym. No i oczywiście leginsy Black Brilliant, one są moje ulubione, widzicie, do wszystkiego. I ten sweterek, nie wiem, czy pamiętacie, z wakacyjnego vloga, kiedy byłam właśnie w odwiedzinach u mojej cioci w Nielestnie i jej babcia, w sumie babcia jej męża, robi sama takie sweterki. I to jest właśnie ten sweterek. Mówiłam Wam, że ja jesienią uwielbiam chodzić właśnie sweter, leggings i to jest stylowa. Ale przechodząc już do sedna, zamówiłam, słuchajcie, buty, które nie były dostępne stacjonarnie w sklepie, ale pani w sklepie właśnie w CCC poinformowała mnie, że mogę zamówić sobie do domu. Jeżeli będzie coś nie tak, to mogę zwrócić w sklepie. Są to buty z Deezee. Jestem ich mega ciekawa. W tym roku się przekonałam, chociaż długo się zastanawiałam, czy je zamówić, czy też nie. Zaraz Wam powiem, o jaki model chodzi. Mianowicie jest to kozaczek.
Z szeroką cholewką. Widzicie? One są takie mega instagramowe. Bardzo są tutaj mięciutkie, tak jakby ala piankowe i wybrałam właśnie nie skórkowe, tylko zamszowe po prostu. Mam taką specjalną szczotkę do zamszu. Patrzyłam na rozmiarówkę, bo ja mam 24,5 wkładkę, ale z tymi rozmiarami wiecie, jak to było przy moich mokasynach, nie? Taki ładny zamsz, głęboka czerń. Powyciągać, mają takie specjalne, widzicie, profilowane wkładki, żeby kozak się nie odgiął. Fajnie, bo później można sobie to włożyć. Właśnie, mają zamek. Aha, po prostu, aha, tu jest taki półzameczek. Widzicie, wsadzę rękę. O, do tej długości. Dobre są! Bez kitu. Ale są fajne! Czekajcie, zapnę sobie. O, po zapięciu są jeszcze bardziej dopasowane do stopy. Mega mi się podoba. O, i ja w tym roku postanowiłam, że ja takie buty chcę mieć. Ej, fajne! Zostawiam je. Ja już od razu to widzę. Możecie dać znać w komentarzach, co sądzicie, ale bardzo fajne. Słuchajcie, w ogóle teraz patrzę jeszcze do tej torby mojej z CCC i tam <laughs> zamówiłam jeszcze opaskę, bo trwała promocja. Minimum było 250 zł, aby otrzymać 50 zł rabatu. No i te buty kosztowały chyba 299,90, więc chciałam coś sobie dobrać tak i tak. Kamera mi zjechała sama? Nieważne. I słuchajcie, taką właśnie opaskę uniwersalną, z racji tego, że ja mam strasznie wrażliwe zatoki. No po 30, słuchajcie, priorytety się mega zmieniają. Muszę do lustra pójść i się uczesać, żeby... Nie, czekajcie, to chyba tak się zakłada. Chwila. Tak to ma wyglądać, tak mi się zdaje. To jakiegoś kucyka sobie, albo nawet tak w rozpuszczonych włosach. O, właśnie.
Strasznie teraz słońce jest, ale słuchajcie, to jest karmik i kule tłuszczowe właśnie dla sikorek, bo ostatnio jedna dość często tu przylatuje i zagląda, więc postanowiłam kupić, a była promocja.
Karmik 5 zł, te kule za 3,50. No i Oliwier będzie miał na pewno super frajdę, tylko dzisiaj w ogóle ta sikorka nie przyleciała. Więc może już znalazła sobie inne lokum, ale zobaczymy, może inne ptaki się pokuszą i będziemy mogli tutaj obserwować właśnie widowisko. Ćwierkowisko chciałam powiedzieć. Cieszę się, że dzisiaj jest słońce, bo mamy w planie również nagrać z Lubkiem rolkę właśnie dla Pauliny. Mam już wizję, zobaczymy, jak wyjdzie finalnie. Dlatego jeżeli jeszcze nie obserwujecie mojego Instagrama, zachęcam Was serdecznie i jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, również zachęcam do subskrybowania, żebyście byli na bieżąco z naszymi treściami. Pokażę Wam, jakie sobie stanowisko tutaj zrobiłam. Proszę bardzo, tu mam Tu się robią naleśniki. W ogóle wstyd się przyznać, nie potrafię rzucać naleśnikami na patelni. Jeżeli macie może jakieś sprawdzone metody, podzielcie się, chętnie poczytam i przeszkolę się w tym temacie. Tu mamy taką piękną, słuchajcie, podstawkę z Walencji od naszego znajomego Andrzeja, który gra u nas na saksofonie. Pozdrawiam serdecznie, Cypisie. Tutaj mam już ciasto, nie przelewam zawsze tutaj z tego kielicha z Thermomixu, tylko po prostu smażę. Obkręcam się, zaraz Wam to zaprezentuję i jak ja to robię, bo tak jak Wam wspominałam już wielokrotnie, że mam ADHD i być może uda się to pokazać, przy czym uda się również oszczędzić naleśniki, bo zazwyczaj jak się rozgadam, to później właśnie wychodzi różnie. No i leję sobie tu, proszę bardzo, później się obkręcam, robię sobie tu, olej dolewam i tak o. Pokaż, jak się kręcisz, jak swym ciałem będziesz. Na, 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 na. Na, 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 na. Moi kochani, czas się wziąć za obowiązki domowe. Mamy oczywiście kolejny dzień. W tym tygodniu jakoś ten vlog opornie mi idzie z nagrywaniem.
Często ogólnie widzę takie różne rolki na Instagramie czy na TikToku, właśnie czy tam też są takie specjalne zapachy do odkurzaczów. Ja się wycwaniłam i od jakiegoś czasu stosuję metodę moczenia wacików, takich wiecie, kosmetycznych w płynach. Kupiłam nowy w ogóle. Bardzo mocno perfumowany jest, pranie pięknie pachnie, trochę przypomina zapach Caroliny Herrery, jakąś nutę tu taką zapachową ma. No i teraz zrobimy to, Lubek się na pewno zdziwi, <laughs> gdy będzie montował tego vloga, ale tak właśnie robię, żeby po prostu z odkurzacza ładnie pachniało. Moczę sobie tak dość solidnie, wiecie, ale oczywiście nie przesadnie, żeby z tego nie ciekło na worek, bo worek jak zrobi się mokry, to zaraz zrobi się dziura i w ogóle i voilà. Kiedyś pamiętam, że w domu, jeszcze rodzinnym moim, montowałam taki filc jakby nasączony na nawiew od odkurzacza, ale nie na cały, żeby wiecie, odkurzacz się nie przegrzał i nie spalił, tylko na jakąś małą powierzchnię tego wszystkiego. Robota sama się nie zrobi. I słuchajcie, dzisiaj przyszła do mnie paczka z drugimi butami, ale wszystko w swoim czasie. Muszę ją najpierw odebrać, żeby ją pokazać. Oczywiście miałam niezapowiedzianych gości, moi rodzice przyjechali i w międzyczasie gotowałam obiad, dlatego nie włączyłam kamery, ale zrobiłam coś innego, słuchajcie, zrobiłam tagini z kurczakiem i kaszą kuskus. Wygląda bardzo smacznie. Oczywiście dodałam coś od siebie, bo nie byłabym sobą. Fetę, bo uwielbiam połączenie fety właśnie z cukinią, z kurczakiem. Posypałam zieloną natką pietruszki i jest naprawdę przepyszne. Zaraz Lubek przyjeżdża z pracy, a ja jadę do mojej znajomej Magdy na masaż Kobido, ponieważ
Staram się panować nad tym moim szczękościskiem, ale jeszcze to mi tak nie wychodzi. Słuchajcie, w ogóle byłam teraz w Smyku, korzystając właśnie z tego, że moi rodzice byli, Oliwier spał, no to pojechałam sobie na małe zakupy, ponieważ jedziemy w odwiedziny do małej Niuni, tak? Do córki naszych znajomych. Zobaczyłam taką ulotkę. Jest to niby list do Świętego Mikołaja. Jest konkurs zorganizowany, słuchajcie, jeżeli bylibyście zainteresowani, do wygrania są karty Smyk. Na zdrówko! Na zdrówko! No i tutaj do wygrania właśnie są karty podarunkowe i słuchajcie, dość prosty jest konkurs, ponieważ na karcie konkursowej narysuj swoje wymarzone święta sam lub z pomocą kogoś starszego, poproś rodzica lub opiekuna, by zdjęcie pracy plastycznej wraz z jej krótkim opisem opublikował w komentarzu pod postem ze świątecznym konkursem na profilu Smyka na Facebooku. I wybierzemy najbardziej kreatywne prace. I słuchajcie, postanowiłam w tym roku, oczywiście Oliś mi pomoże, tak? Wziąć udział w takim konkursie. Zobaczymy, może uda nam się wygrać. Co ty na to, synek? Będziemy? Wymarzone prezenty pod choinkę. Wytnij prezenty, o których marzysz, przyklej na liście do Mikołaja. Wow, no ekstra. Pokaż, popatrz jakie zabawki. Zobacz, które Ci się najbardziej podobają. O, jest to jajeczko, widzisz, co Ci Ania pokazywała z Liwcią. Jest traktor. Wow, i takie pianinko, które już masz, widzisz? Teraz te dzieci mają taki wypas z tymi zabawkami. Wow. Witajcie moi kochani, sprawdzam, czy dźwięk jest. Słuchajcie, przyjechałam do Esthetic Care, tutaj do Wrocławia, do pani Joanny, z polecenia, ponieważ od dłuższego czasu chciałabym coś zmienić w swoim wyglądzie. Coś oczywiście, co chcę zrobić tylko i wyłącznie dla siebie, tak drogie panie. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Pani Joanna ma 10-letnie doświadczenie, dlatego również zdecydowałam się tutaj przyjść na konsultację i zobaczymy, co uda się zrobić. Mianowicie chodzi, słuchajcie, o moje usta. Jeżeli mnie znacie i już jesteście ze mną dłuższy czas, no to wiecie, że te moje usta po prostu są i bardzo lubię je podkreślać różnymi pomadkami w różnych odcieniach. No i z racji tego, że chciałam przed ślubem powiększyć usta, jednak się nie udało, ponieważ czas gojenia również tutaj miał znaczenie, zdecydowałam się odłożyć tę decyzję i właśnie spróbować tutaj u Pani Joanny. Bardzo piękne miejsce, piękny gabinet. Później zrobię Wam przebitki. No, za chwilkę czekam na konsultację i zobaczymy, co finalnie uda się zrobić. Słuchajcie, kochani, jesteśmy już tutaj właśnie z Panią Joanną. Proszę bardzo, przedstawiam Panią Joannę.
I no, jesteśmy po wstępnych oględzinach, mam już znieczulenie na ustach, ale słuchajcie, jest zwrot akcji i zaraz pani Joanna opowie, co się wydarzyło, co będziemy robić, no i jak to dalej będzie wszystko wyglądać.
Tak, planowałyśmy faktycznie powiększyć, modelować usta, natomiast niestety mamy niespodziankę z poprzednich lat, to znaczy kwas w śluzówce. Wszelkiego rodzaju migracje, czy to do śluzówki, czy powyżej czerwieni wargowej, niestety trzeba rozpuścić, trzeba użyć hialuronidazy, ponieważ same one nie zejdą. Robienie ust na chwilę obecną byłoby taką pracą troszeczkę na pół gwizdka, no a my chcemy zrobić wszystko zgodnie ze sztuką poprawnie, dlatego dzisiaj rozmawiamy o hialuronidazie właśnie. Jest to enzym, który rozszczepia kwas hialuronowy, to znaczy pomaga nam zmienić jego konsystencję, abyśmy mogli go szybciej zmetabolizować, czyli usunąć z organizmu. Przed chwileczką wykonałyśmy próbę alergiczną, z tego względu, że większość hialuronidaz, które są dostępne na rynku, są pochodzenia zwierzęcego i osoby, które są uczulone na białko bydlęce albo na jad owadów błonkoskrzydłych, mogą zareagować alergią na podanie hialuronidazy. Także każdy zabieg poprzedza próba alergiczna, wykonujemy ją na wewnętrznej części przedramienia, no i czekamy, zobaczymy. Na chwilę obecną wygląda wszystko bardzo dobrze.
Tak to wygląda, proszę bardzo.
Żadnych reakcji alergicznych nie widać.
<laughs>
Liczymy na to, że tak zostanie. Czekamy około 20 minut, żeby taką próbę ocenić. Hialuronidazę z naszego organizmu zmetabolizujemy w ciągu 2 tygodni. Jednak po 2 tygodniach jeszcze nie możemy ust modelować po raz kolejny. Musimy odczekać w mojej opinii około 6 tygodni, z tego względu, żeby skóra zdążyła się po prostu przebudować i zregenerować. Kwas hialuronowy jako wypełniacz, on nie jest inteligentny, więc jeżeli zostanie jakaś przestrzeń pusta, w której wcześniej ukrywał się kwas hialuronowy, to mimo że będziemy modelować poprawnie, kwas pójdzie dokładnie w to samo miejsce. Tak, także 6 tygodni czekamy z kolejnym zabiegiem.
Tak, także widzicie, życie wystawia mnie na kolejną próbę. Coś bardzo się chce, zresztą my kobiety tak mamy, prawda? I bardzo się cieszę i widzicie, to jest kolejny przykład tego, że warto zwracać się do specjalistów, a nie do koleżanek po kursach. Opowiem Wam również tą historię na spokojnie w domu, jak poszłam na konsultację właśnie do Pani przed ślubem. Nie będę mówiła tutaj z imienia i nazwiska. No i potraktowałam jak taki, wiecie, taką klientkę, z której warto zedrzeć pieniądze, pakiet full opcja. I na pewno by zrobiła mi te usta, bo bardzo tego chciałam, tak? A tutaj Pani Joanna widać nawet W rozmowie, że ma doświadczenie, że wie, o czym mówi i bardzo się cieszę, że trafiłam właśnie tutaj w Pani Joanny ręce, ponieważ czułam to od 6 lat dokładnie, bo sprawdzałam nawet w galerii, kiedy powiększyłam sobie ostatni raz usta i właśnie ta kulka, ta bruzda, która była wyczuwalna u mnie pod językiem, zaczynają już usta być znieczulone i tak mega drętwieć, więc ciężko mi się mówi. Kończąc moją myśl, była wyczuwalna pod tym, już nawet pod samym językiem i prosiłam tą panią właśnie przed sierpniem, żeby to sprawdziła. Ona stwierdziła, że po takim czasie nie warto tego rozpuszczać. Dlatego, moi drodzy, czasami warto się wstrzymać z podjęciem decyzji. Właśnie tutaj z opinią eksperta również się zgadzam jak najbardziej. No i co? No i zaraz będziemy tutaj działać. No słuchajcie, już jest po, było parę takich, no wiecie, mało, mało przyjemnych wkuć, ale wygląda to naprawdę ok. Tutaj z panią Joanną będę w kontakcie. Bardzo czuję się zaopiekowana, tak jeżeli mogę jeszcze dodać od siebie. No i co, słuchajcie, za 6 tygodni widzimy się po raz kolejny. Na pewno zabiorę Was ze sobą. I zaraz zobaczę reakcję Lubka. Pewnie powie, o super, fajnie to naturalnie wygląda. <laughs> I zaraz go poinformuję o całej zaistniałej sytuacji. Moi kochani, mamy dzień następny. Tak się prezentuje dzień po. Delikatny jest siniak, ale bruzda znikła. Nie jest w ogóle nic wyczuwalne pod językiem właśnie z wewnętrznej strony, co bardzo mnie cieszy. Więc mam nadzieję, że już nic się z tym nie zrobi, raczej nie. I udało się rozpuścić właśnie kwas, który mi zalegał i który się skulkował. Idzie mój syn do mnie. Mama, chcesz do mnie? <laughs> No to chodź. Dobrze, okej. Jest i mój synek uroczy, tak? Mama będzie nagrywać. <laughs> Mogę opowiadać? Słuchajcie, teraz chciałabym trochę dłużej Wam poopowiadać, ale nie zanudzając, dlaczego znalazłam się w tym miejscu i w ogóle co się wydarzyło, że ta bruzda mi powstała. 6 lat temu zgłosiłam się do jednej z pań tutaj właśnie w Jeleniej Górze. Pamiętam, przed świętami i przed Sylwestrem robiłam sobie usta. Zdecydowałam się na pół mililitra, no i ogólnie było wszystko ok, ale chyba po 5 albo 6 tygodniach zauważyłam, jeszcze właśnie wtedy mieszkałam w Niemczech i zauważyłam, że kulka zaczyna mi tak jakby wychodzić z przodu. No i skontaktowałam, słuchajcie, skontaktowałam się z tą panią w celu informacyjnym, co powinnam zrobić, więc kazała mi to rozmasowywać. To nie było dość przyjemne. I powiedziałam jej, że jak będę w Polsce, bo wtedy zjeżdżałam co 6, co 8 tygodni, No to przyjdę do niej na kontrolę i zobaczymy, czy będzie mogła mi to w jakiś sposób, no nie wiem, zniwelować, czy też usunąć. No i słuchajcie, później to mi się tak jakby wchłonęło i następnie zaczęłam właśnie pod językiem wyczuwać tą kulkę właśnie z tej drugiej strony. Tą bruzdę, tą kulkę, bo tak mówię, bo ta właśnie była wyczuwalna taki kształt kulki. No i słuchajcie, ta pani później no jakoś unikała mnie, że jej nie było w salonie, że była gdzieś na wyjeździe. Już do niej nie wróciłam, dałam sobie spokój, no i myślałam, że po jakimś czasie się wchłonie. No niestety po 6 latach nie wchłonęło mi się, ja się przyzwyczaiłam do życia z tym elementem, że tak powiem. No i właśnie, widzicie, przed ślubem właśnie chciałam sobie powiększyć usta, żeby mój makijaż i ogólnie, bo podobał mi się efekt, który miałam 6 lat temu, ale zupełnie 6 lat temu inaczej moja twarz wyglądała. No i teraz ponownie chciałam spróbować tylko kogoś innego. No i tu też była super, taka ku przestrodze. Poszłam na konsultację do jednej z pań, również tutaj w Jeleniej Górze. No i rozmawiałam z nią i tam mówię, żebym na połówkę chciała się zdecydować, ale właśnie, że mam tą bruzdę i ogólnie jak wywijałam wargę, no to było widać nawet kształt tej kulki. Ale mówię, że po takim czasie nie ma sensu tego rozpuszczać, więc po prostu mogę się umówić tam na wypełnienie i modelowanie ust. Tylko że podczas tej rozmowy poczułam lekki taki niesmak, ponieważ zaczęła mi się bacznie, wiecie, przypatrywać i zapytała się mnie, w jakim jestem wieku, bo bardzo pracuję dużo czołem, ja wiem o tym. Jeżeli się zdecyduję, no to zrobiłaby mi w pakiecie właśnie usta oraz botoks tutaj w strefie czołowej, tutaj nie wiem, jak to się nazywa fachowo, po prostu na czole, ponieważ mam baby face, ale przez to, że właśnie marszczę te czoło, no to widać, że jestem po 30. No i ogólnie wiecie, przyszłam może na 15 minut, bo nie miała za dużo czasu dla mnie na tę konsultację. Byłam tak no, zdecydowana już na te usta, no ale los tak chciał, że akurat nie tego dnia, kiedy ta pani miała wolne, to nagrywaliśmy właśnie film dla rodziców, więc musiałam sobie priorytety ułożyć. Już do tej pani nie wróciłam. No i temat teraz ponownie tak jakby w mojej głowie powrócił, że chciałabym spróbować, ale u kogoś właśnie, kto się z tym specjalizuje od dłuższego czasu i kto zechciałby mi ktoś pomóc. Tak myślałam, powiem Wam szczerze, jadąc wczoraj właśnie do pani Joanny, że ciekawa jestem, jak podejdzie do tematu tej mojej bruzdy i się okazało, że naprawdę jest no, specjalistką z powołania, ponieważ robi to już od 10 lat, jak już Wam wspomniałam. No i cieszę się, że się udało i że właśnie zaczęłyśmy od tą naszą współpracę od usunięcia tej mojej pozostałości. Zobaczymy, co dalej się będzie działo. Za 6 tygodni mamy ponowną konsultację i raczej już na święta powinna mieć zrobione usta, ale to mówię, zobaczymy. Życie pisze różne scenariusze, zobaczymy, jaka zima będzie w tym roku, zobaczymy również, jak zdrowie będzie dopisywało. I właśnie tak nie chciałam tej całej historii opowiadać. Oczywiście opowiedziałam tę historię pani Joannie. Jestem po prostu przekonana, że tak miało być, żebym trafiła właśnie w jej ręce. Oczywiście z polecenia koleżanki. Dlatego, moje drogie panie, jeżeli coś chcecie w sobie zmieniać, to nie wstydźcie się tego i róbcie to i wyłącznie dla siebie. Jeżeli czujecie taką potrzebę, jeżeli chcecie spróbować, to róbcie i nie bójcie się opinii innych, bo często żyjemy właśnie według opinii innych ludzi i dla ludzi, a nie dla siebie. A tak nie powinno to wyglądać. I jeżeli chcecie, to właśnie kontaktujcie się ze specjalistami, którzy mają lata doświadczeń i również sugerujcie się opiniami innych, bo co każdy człowiek to inny przypadek.